Kilka dni temu dowiedzieliśmy się z mediów, że polski Herbapol zaczyna mieć kłopoty z polskimi instytucjami, mianowicie z jakichś absurdalnych powodów zaczynają wprowadzać zakazy sprzedaży różnych ziół, w pierwszej kolejności kozłka lekarskiego, wrotyczu i jeszcze czegoś, a w kolejnej, na kolejnej liście znajduje się szpinak, więc zaczyna być ciekawie, przy czym tutaj należy zwrócić uwagę na to, że urzędnicy, którzy zabraniają sprzedaży tych ziół polskiej firmie, powołują się na edykt króla Belgii. To chyba trochę dziwne, jak chodzi o nasze polskie warunki. No nie słyszałem, żebyśmy byli poddanymi króla Belgii, ale może coś przeoczyłem.
Jak zwykle o, o co chodzi? Chodzi o pieniądze. Czyli o to, żeby coś było tylko lekiem, a nie mogło być suplementem diety i nie mogło być artykułem spożywczym, na co się powołują urzędnicy Głównego Inspektora Sanitarnego do przedsiębiorstwa polskiego na dekret króla Belgii.
I przynajmniej cytują ten dekret?
Nie, podają jego numer, żebyśmy sobie przeczytali.
Chyba nie chodzi tutaj oczywiście o interes yy, człowieka, konsumenta, yy, bo tym sposobem pozbawia się go możliwości wyboru yy, sposobu suplementowania. A wiadomo, że lepiej dla Polaka lepiej jest kupić w polskiej firmie, ponieważ oprócz tego, że kupuje dobre rzeczy, to wspiera też polską gospodarkę. I może tutaj chodzić o to, żeby tej polskiej gospodarki nie wspierać. I zwróćcie uwagę na to, że, że robią to polscy urzędnicy za te pieniądze, które im płacicie wy. I to jest jeden rozdział tej dzisiejszej audycji. Drugi rozdział to jest to, co się stało w firmie pana Zięby. W firmie pana Zięby mamy sytuację podobną. Mamy urzędnika, któremu coś się nie spodobało i mamy firmę, która sprzedaje suplementy diety. Są to jakieś preparaty na bazie ziół czy jakichś tam minerałów. W sumie zaglądnąłem tam na tą stronę yy, tych ukrytych terapii. W sumie nic mnie tam jakoś nie poraziło. Są to zwykłe rzeczy, które można w innych sklepach również dostać. Nic tam nie ma nadzwyczajnego. Zastanawia tylko fakt, że urzędnicy zajęli się właśnie tą firmą, a nie inną. Razi w oczy mm, taka łatwość, z którą przychodzi urzędnikom y, powodować konkretne straty w firmach. Bo to jest tak, że dzisiaj zaaresztują towar pana Zięby, który nie będzie mógł z tego magazynu swojego korzystać, tam ten towar będzie leżał nie wiadomo ile miesięcy, zanim prokuratura sobie zrobi badania, zanim oni ustalą, czy oni chcą, czy nie chcą i tak dalej, i tak dalej. To y, taka firma, jeżeli nie ma y, jakiegoś zaplecza finansowego, to może spokojnie upaść. No i mamy jedną firmę mniej, prawda? No, jedna firma w tą, jedna w tą. No, prokuratorowi może to nie robi różnicy, natomiast dla kogoś jest to być albo nie być. Dlaczego ci urzędnicy, którzy z taką łatwością y, serwują tutaj takie właściwie są to wyroki na polskich firmach, dlaczego ci ludzie nie odpowiadają za swoje decyzje własnym majątkiem? Bo gdyby taki prokurator odpowiadał za to, co robi, swoim własnym majątkiem, jeżeli by wiedział, że gdy popełni błąd, gdy popełni jakieś niedopatrzenie, będzie musiał pokryć straty z własnej kieszeni. Może wtedy zastanowiłby się jeden z drugim, co on właściwie robi i komu właściwie służy. Czy jemu się to opłaca. W tej chwili, gdyby się okazało, że to całe zas- zatrzymanie tego towaru w magazynie, a z pewnością tak się okaże, że to całe zatrzymanie tego towaru w magazynie było niesłuszne i że tam nic nie znajdą, pan Zięba będzie mógł dochodzić odszkodowania i wiecie oczywiście, kto to odszkodowanie zapłaci. Nie zapłaci tego ani ten człowiek, który złożył doniesienie, rzecznik praw pacjenta złożył do, doniesienie do prokuratury, ani nie zapłaci za to prokurator z własnej kieszeni, tylko zapłacą za to podatnicy. Czyli cały ciężar pomyłki, cały ciężar y, odpowiedzialności za działanie prokuratury ponosimy my.
A ja, proszę Państwa, osobiście nie poczuwam się do tego, ponieważ uważam, że jeżeli człowiek nie popełnił żadnego przestępstwa, w tych jego towarach nie ma nic niedozwolonego, to z jakiej racji można mu zablokować cały magazyn, za, zamknąć, właściwie zamknąć mu firmę, tak? Bo jeżeli spojrzycie teraz na stronę, tam gdzie sprzedaje te, te wszystkie swoje rzeczy, to tam każdy towar jest niedostępny, nic tam nie można kupić, ponieważ wszystko jest zaaresztowane. Ale nie ma żadnych dowodów, że tam były jakieś substancje niedozwolone. No, w oczy kuje to, że pan Zięba sprzedaje wyciągi z buraków. No, no przecież to jest jakaś paranoja. No albo tam chyba chodziło o koenzym Q dziesięć. No to koenzym Q dziesięć, proszę Państwa, wchodzicie na Allegro i kupujecie tego całymi wiadrami, jak tam chcecie, ile chcecie, cysternę, dwie cysterny, wagon, ile tam kto chce. I tam nie ma zamknięcia Allegro czy zamknięcia czegoś. Zamykamy firmę pana Zięby, bo pan Zięba, jak pewnie wiecie, no to mówi rzeczy niepopularne, no rzeczy, które mogłyby się y, tym wszystkim ludziom z firm farmaceutycznych niekoniecznie podobać. Ja rozumiem, że to jest biznes, ale w tym biznesie, proszę Państwa, powinny, moim zdaniem, powinny obowiązywać jakieś, jakieś czyste reguły gry. No nie można człowieka niszczyć, niszczyć jego firmy tylko dlatego, że on mówi rzeczy niepopularne. W tej audycji jest mnóstwo pytań, które zostaną bez odpowiedzi. Kolejnym takim pytaniem jest to, czy te rzeczy, czyli ta sprawa Herbapolu i sprawa pana Zięby, czy one mają wspólny mianownik jakiś, czy jest jakaś gra firm farmaceutycznych, która idzie teraz w kierunku tego, żeby te wszystkie firmy, które idą jakby troszkę pod prąd tych farmaceutycznych trendów, żeby je jakby trochę ukrócić albo nawet zlikwidować całkowicie. No ja Państwu na to pytanie nie odpowiem, ale tutaj proszę zwrócić uwagę na to, na rolę polskich urzędników. Od dłuższego czasu się przyglądam y, tym sprawom farmaceutycznym y, i tym urzędnikom, którzy się, którzy się tym zajmują. I powiem tak, że, że takim bardzo jaskrawym przykładem chodzi mi o, o podejrzenie wprost y, jakiegoś takiego układu biznesowego między y, niektórymi pracownikami ministerstw a firmami farmaceutycznymi.
I taką poszlaką do, do takiego wniosku byłaby, byłoby to, że Ministerstwo Zdrowia chce utajnić listę leków, które są refundowane. Wyjawienie treści, które są na tej liście, miałoby mieć jakieś straszliwe konsekwencje prawne. Cały czas obowiązuje ustawa o informacji publicznej i wszystko, co się dzieje w ministerstwie, dopóki nie zostanie utajnione, jest jawne. I myślę, że nie ma uzasadnienia ani żadnego strategicznego, ani żadnego innego do tego, żeby utajniać listę leków, która jest refundowana. Przecież to jest jakaś paranoja zupełna. Dlaczego Polacy mają nie wiedzieć, ile na nich zarabiają firmy farmaceutyczne? No powiedzcie mi, dlaczego, dlaczego mamy tego nie wiedzieć? Jak, jaka jest przyczyna utajnienia takiej informacji? W przypadku pana Zięby należy zwrócić jeszcze uwagę na bardzo dynamiczne działania prokuratury. Gdybyśmy popatrzyli na działania prokuratury w innej sprawie, na przykład ja powiem z własnego podwórka, opowiem taką sprawę, to było jakieś tam lata temu, kiedy złożyliśmy z Witkiem Gadowskim i trzydziestoma kilkoma innymi osobami do prokuratury doniesienie na temat defraudacji pieniędzy podczas organizacji tych słynnych krakowskich igrzysk olimpijskich zimowych.
Marzenia się spełniają. Kraków dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Ustaliliśmy, że, że jesteśmy w stanie udokumentować defraudację czy, czy jakieś takie bezprawne rozporządzenie pieniędzmi na kwotę około ośmiu milionów złotych. Później w trakcie jeszcze się okazało, że jesteśmy w stanie do, udokumentować y, gdzieś tam do kwoty powiedzmy jedenastu milionów. I wyobraźcie sobie, co zrobiła prokuratura. Prokuratura no tam przez rok mieliła sprawę, wzywała nas po kolei, jeździliśmy do Tarnowa na przesłuchania. Po roku gdzieś mniej więcej umorzyła tą sprawę, twierdząc, że tam nie dopatrzyła się jakiś czegoś, no tam wypisali jakąś standardową formułkę i, i jeszcze na dodatek z, z takim stwierdzeniem, że nie można się od tej decyzji odwołać. No i było, że tak powiem, pozamiatane. Wracamy teraz na podwórko pana Zięby i tutaj tych działań prokuratury bieżących.
I widzimy, że w tym przypadku prokuratura niezwykle dynamicznie zabrała się do, do działania i zaaresztowała cały towar, który się znalazł w magazynie. Ja tam oglądałem jeszcze jeden filmik yy, pana Zięby, który mówi, że również aresztowane zostały towary, które nie należały do tej firmy, tylko należały tam do jakiejś innej firmy, która współdzieliła z nimi magazyn. Nieważne. Jeżeli chciałoby się dojść do prawdy i, i, i naprawdę robić to z takim jakimś wyczuciem i delikatnością, niekoniecznie narażając tego człowieka na jakieś konkretne duże straty, można by to zrobić o wiele lepiej i o wiele subtelniej. Po prostu zabrać, nie wiem, po trzy, cztery egzemplarze tych, tych wszystkich y, y, suplementów czy, czy preparatów i zbadać to, a nie zamykać mu całej firmy. Bo teraz jeżeli się okaże, że oni tam nic nie znajdą, będzie to trwało parę miesięcy, to umówmy się, że licznik kręci i ten licznik będzie obciążał podatnika, a nie tego pana prokuratora, prokuratora, który, który tą decyzję wydał. Zobaczmy teraz tą dynamikę działania i zastanówmy się, czym ona może być spowodowana. Nagle prokurator stwierdził, że to tak być nie może, że tutaj się dzieją niesłychane rzeczy i pan Zięba sprzedaje sok z buraka czy sok z kapusty i to nie może tak sprzedawać. No. Umówmy się. No czy też jest sytuacja taka, że oni działają na zamówienie. No wszystko by sugerowało, że jednak są to działania podjęte na zamówienie. No w tej chwili nie jesteśmy w stanie powiedzieć, kto zamawia, ale zwróćcie Państwo uwagę na to, że od dłuższego czasu dzieją się właśnie takie rzeczy, że gdyby obserwować działania urzędników, zwłaszcza tych związanych z tą tak zwaną służbą zdrowia, można mieć naprawdę bardzo mocne poszlaki, że jest tam jakieś powiązanie między tymi urzędnikami a firmami farmaceutycznymi. Kroki, które podejmują ci urzędnicy, nie leżą w interesie społeczeństwa, nie leżą w interesie obywateli, natomiast zyski płynące z tych decyzji będą konsumować firmy farmaceutyczne. To, co robią urzędnicy, moim zdaniem, jest to, poza tym, że jest to działanie na, na rzecz tych firm farmaceutycznych olbrzymich, niejednokrotnie są to firmy spadkobiercy, może spadkobiercy technologiczni doktora Mengele, i to te firmy będą beneficjentami tych decyzji. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa to jest wasza wolność, ponieważ te decyzje ograniczają tą wolność. I jeżeli doprowadzą do tego, że nie będziecie mogli kupić w sklepie ziół, suplementów diety, czy jakichś innych takich preparatów, które gdzieś tam kiedyś były, to ta wasza wolność wyboru zostanie ograniczona. Ja wiem, że w tej chwili dużo z was pewnie nie korzysta, ale być może kiedyś będziecie chcieli skorzystać i co wtedy? Ta audycja nie jest po to, żeby bronić pana Zięby czy, czy, czy atakować firmy farmaceutyczne. Ona jest po to, żeby wam uzmysłowić, że tutaj nie ma równości na rynku. Że ten rynek sterowany za pomocą urzędników daje możliwości wyrugowania jakiejś firmy z, ryn- z rynku tylko dlatego, że jest niewygodna innej firmie. Rękami urzędników się to robi. I jak teraz y, chcecie Państwo powiedzieć Polakom, wracajcie do kraju, zakładajcie swoje firmy, róbcie tutaj interesy, bo jest fajnie. No jak to chcecie zrobić? Kiedy za chwilę może się okazać tak, że firma pana Kowalskiego nie spodoba się jakiejś większej firmie z zagranicy i za pomocą sanepidu, nadzoru budowlanego czy jakiegoś innego tam jeszcze czegoś po prostu zostanie zamknięta. Jak wy to chcecie zrobić?